Hej kochani, z tej strony Agata, witam Was po czy długiej, może nie aż tak długiej przerwie jak ostatnio. Cieszę się, że mogę wa- do Was tutaj coś nagrać, przed zajęciami zdążę. E, jeszcze muszę obiad zrobić i będę lecieć na zajęcia. Niedawno mówiłam Wam, na ostatnim odcinku mówiłam Wam, że bardzo dużo się dzieje, stąd też ten tytuł, ale jazda, bo po prostu nie wiem momentami za co się złapać. Mam, jak zawsze, mnóstwo pomysłów, milion pomysłów na sekundę. Cieszę się, że w wakacje udało mi się różne rzeczy zrobić, dlatego wkrótce w moim sklepie pojawią się nowe rzeczy. Bardzo się cieszę i ekscytuję tym. Chciałam Wam powiedzieć troszkę, co tam u mnie słychać. Niedawno mówiłam Wam o tym, że zaczynamy kurs przedmałżeński i byliśmy na pierwszym spotkaniu, drugie przed nami. Jestem jednym słowem zachwycona, świetnie prowadzone zajęcia, bardzo takie zbliżające do siebie i ciekawa forma, nie taka nietypowa, dlatego że to jest bardziej warsztatowa forma zajęć. Myślę, że to bardzo na plus, bo możemy, mamy takie bloki, znaczy są zajęcia, trwają dwie i pół godziny chyba, jakoś tak mniej więcej. Tam jest też wykład i są takie bloki na dyskusję, czyli dostajemy pewne zadania, ćwiczenia w parach i musimy to razem ogarnąć. I to jest świetne, bo poznajemy się różne swoje strony, twarze i cechy, przede wszystkim o cechy. Znaczy, prawda jest taka, że mamy obgadane, mnóstwo spraw już jest obgadanych, naprawdę mnóstwo, także na ostatnich nie było takich tematów, które my nie poruszaliśmy, bo mam wrażenie, że rozmawiamy absolutnie na wszystkie tematy. Fajne było to, że mogliśmy się skupić faktycznie na kilku, załóżmy, cechach i różne rzeczy tam wobec tego obgadać tak bardziej szczegółowo, dlatego że pochylaliśmy się dokładnie nad tymi konkretnymi rzeczami przez ten czas i właśnie w ramach tego ćwiczenia. Także kurs bardzo na plus. Ja jestem zachwycona, Kuba jest bardzo zadowolony, także z radością będziemy szli na kolejne spotkanie. Bardzo się cieszę, bo tak trochę obawiałam się na co, gdzie trafimy, jak to będzie, bo też nie ma tego aż tak dużo do wyboru, dlatego że jeden kurs się nie otwiera, bo za mało chętnych, drugi coś tam, trzeci online, a ja online jakoś tak nie bardzo bym chciała tego, także na tę chwilę jestem zachwycona. Powiem Wam, że ostatnio też czytam książkę Czego potrzebuje Twoje serce w chwilach niepokoju i jestem prawie w połowie. Mam już zapisaną prawie połowę, bo tutaj są miejsca, żeby pisać, także mam zapisaną już i na tę chwilę też jestem zachwycona. Dzisiaj po prostu odcinek zachwycenia. Kurs zachwycona, jestem tutaj, jestem zachwycona. Na Instagramie już Wam ją pokazywałam i chciałam też tutaj się z Wami podzielić, że naprawdę fajna książka. Króciutkie rozdziały, także można przed studiami, czy przed pracą, czy z rana po prostu sobie rozdział przeczytać. Jest naprawdę mega spoko, to jest od wydawnictwa M. Na Instagramie Wam oznaczałam, także jak coś, to tam zawsze jest więcej informacji. Już prawie się wygadałam.
To niespodzianka, duża rzecz się szykuje, jestem bardzo podekscytowana, ale też zestresowana, bo ja się takimi rzeczami stresuję, jak mam gdzieś wystąpić czy coś, ale mam nadzieję, że będzie super, pomodlę się i już się modlę w tej intencji, żeby było dobrze. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, żebyście spełniali się, żebyście szli z Bogiem do przodu i nie przejmowali się rzeczami, które Was, starali się nie przejmować rzeczami, które Was jakoś przygniatają, bo powiem Wam, ja sama po sobie widzę, jak to jest, że, że bywają takie dni, kiedy tak jest już ciężko, że po prostu nie wiadomo wtedy, co zrobić, natomiast jak są takie dni jak dzisiaj, pomyślałam sobie, że wtedy, kiedy jest jakoś lżej, jest łatwiej, różne rzeczy się rozwiązują, nie ma różnych problemów, wtedy trzeba się cieszyć na sto procent i właśnie wykorzystywać te dni, kiedy jest po prostu fajniej, kiedy jakoś tam człowiek się nie przejmuje różnymi rzeczami. Wniosek taki, że trzeba się cieszyć i radować i dziękować, być wdzięcznym właśnie za to, co mamy, bo naprawdę mamy dużo. Zawsze jest za co dziękować. Myślę, że dziś możemy zrobić sobie też takie ćwiczenie, żeby wieczorem usiąść i wymienić po prostu dziesięć rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni. To jest bardzo fajne ćwiczenie, pokazuje też, otwiera oczy, że mamy naprawdę z czego się cieszyć. My z Kubą na wieczornej, codziennej modlitwie też mamy taki blok dziękczynienia i tam dziękujemy za różne rzeczy, które się wydarzyły. Więc takie ćwiczenie na dzisiaj możecie też sobie zrobić. Myślę, że bardzo w porządku. Niedługo myślę, że się usłyszymy. Papa, z Bogiem.